Psalm 73.
Psalm Asafowy. Zaiste dobry jest Bóg dla tego, kto prawy, dla tych, którzy są czystego serca. Co do mnie, omal nie potknęły się nogi moje, omal nie pośliznęły się kroki moje, bo zazdrościłem zuchwałym, widząc pomyślność bezbożnych.
To jest kolejny psalm napisany przez Asafa. Prawdopodobnie chodzi o Lewitę, którego Dawid wyznaczył do śpiewania w namiocie spotkania. Kilka razy jest wspomniany w pierwszej księdze Kronik. W rozdziale 6 pierwszej księgi Kronik w wierszu 24 można przeczytać, że Asaf był synem Berechiasza, syna Szimejego. Asaf cieszy się z tego, że ma wspólnotę z Bogiem, że doświadcza Jego dobroci, ale przyznaje, że niewiele brakowało, aby zerwał tę wspólnotę, gdy zaczął porównywać swój los z losem bezbożnych.
Albowiem nie mają żadnych utrapień, zdrowe i krzepkie jest ich ciało. Znoju śmiertelników nie doznają i nie spadają na nich ciosy, jak na innych ludzi.
Wielokrotnie w piśmie można przeczytać zapowiedzi, że bezbożni będą przez Boga karani, że będą tracić majątek, chorować i umierać. Ale Asaf niczego takiego nie widział u bezbożników, których obserwował. Wręcz przeciwnie, mieli się dobrze, byli zdrowi, nie musieli ciężko pracować i nie doznawali żadnych nieszczęść, które były udziałem innych bardziej pobożnych ludzi.
Przeto pycha jest ich naszyjnikiem, a przemoc szatą, która ich okrywa. Obnoszą się dumnie ze swą otyłością. Serce ich jest pełne złych myśli. Szydzą i mówią przewrotnie. Wyniośle przechwalają się grabieżą. Przeciwko niebu podnoszą gęby swoje, a język ich pełza po ziemi.
Naszyjnik jest ozdobą, nie ukrywa się go, tylko nosi tak, żeby wszyscy widzieli. Podobnie bezbożnicy, których znał Asaf, nie ukrywali tego, że uważają się za lepszych od innych ludzi. Byli dumni, że im się tak dobrze powodzi, szydzili z Bożego prawa i z samego Boga. Asaf mówi, że ich języki pełzają po ziemi, podobnie jak jadowite węże, czyli krzywdzili ludzi tym, co mówili. Przechwalali się złymi czynami, których dokonali i nic złego ich nie spotykało.
Dlatego lud mój zwraca się do nich i nagannego nic w nich nie znajdzie. I mówią, jakożby mógł dowiedzieć się Pan? Czy Najwyższy wie o tym?
Ludzie, którym się dobrze powodzi, którzy odnoszą sukcesy, są zwykle podziwiani i tak lud podziwiał bezbożnych, których znał Asaf. Nie widział, aby ktokolwiek tych ludzi krytykował czy potępiał. Ludzie, widząc ich pomyślność, dochodzili do wniosku, że albo Bóg nie jest wszechwiedzący, albo jest słaby, bo nie reaguje.
Oto takimi są bezbożni, zawsze szczęśliwi, gromadzący bogactwa. Czy więc na próżno w czystości zachowywałem serce moje i w niewinności obmywałem ręce moje? Albowiem co dzień znoszę ciosy i jestem smagany każdego rana.
Asaf porównywał to, do czego on doszedł w życiu i do czego doszli wrogowie Boga, i widział, że ma gorzej. Zaczął więc zastanawiać się, czy warto służyć Bogu i naginać swoje życie do Jego woli.
Gdybym pomyślał, będę tak mówił jak oni, to byłbym zdradził ród Twoich dzieci.
Gdy Asaf walczył z pokusą, aby odejść od Boga, zdał sobie sprawę, że wtedy straci wspólnotę z innymi dziećmi Boga, a jest przecież do tych ludzi bardzo przywiązany.
Chciałem to tedy zrozumieć, lecz niezwykle trudne mi się to wydało, dopókim nie dotarł do tajemnic Bożych i nie zrozumiałem kresu ich. Zaprawdę stawiasz ich na śliskim gruncie, strącasz ich w zagładę, jakże nagle niszczeją, znikają, giną z przerażenia. Jak pierzcha sen, gdy się człowiek budzi, tak Ty, Panie, gdy się ockniesz, wzgardzisz ich mrzonkami.
Asaf długo nie mógł zrozumieć, dlaczego Bóg nie karze złych, ale w końcu zrozumiał, że Bóg ma swoje powody, a czas, kiedy sprawiedliwość zostanie wymierzona, nadejdzie na pewno. I będzie to dla tych ludzi coś tak strasznego, że cała ich pomyślność, którą teraz tak się cieszą, nie będzie miała żadnego znaczenia.
Gdy rozgoryczone było serce moje, a w nerkach czułem kłucie, byłem głupi i nierozumny, byłem jak zwierzę przed Tobą, bo przecież jam zawsze z Tobą. Tyś ujął prawą rękę moją. Prowadzisz mnie według rady swojej, a potem przyjmiesz mnie do chwały.
Asaf przyznaje, że był bardzo rozżalony na Boga i że było to bardzo głupie. Powinien być wdzięczny Bogu za to, że On go prowadzi przez to życie, a kiedyś przyjmie do siebie i otoczy chwałą.
Kogóż innego mam w niebie, jeśli nie Ciebie, i na ziemi w nikim innym nie mam upodobania.
Już teraz ma wspólnotę z Bogiem, zna Go i zaczyna rozumieć, że jest to więcej warte od wszystkich rozkoszy, których zazdrości bezbożnym.
Chociaż ciało i serce moje zamiera, to jednak Bóg jest opoką serca mego i działem moim na wieki. Bo oto ci, którzy oddalają się od Ciebie, zginą. Wytracasz wszystkich, którzy nie dochowują Ci wierności.
Asaf widzi, że się starzeje, ma świadomość, że w końcu umrze, ale zdaje sobie sprawę, że Bóg o nim nie zapomni, że na zawsze będzie z nim, a ci, którzy się przeciwko Bogu zbuntowali, zostaną na zawsze przez Niego odrzuceni.
Lecz moim szczęściem Być blisko Boga. Pokładam w Panu, w Bogu nadzieję moją, aby opowiadać o wszystkich dziełach Twoich.
Asaf zrozumiał, że największym szczęściem wierzącego człowieka nie są dary, które otrzymuje od Boga, ale sam Bóg, który jest blisko niego, że mając Boga po swojej stronie może mieć nadzieję na wszystko i powinien o tym opowiadać innym.
Nie nam, lecz Twemu imieniu. Chwała niech będzie, o Panie, zawsze i wszędzie, chwała na wieki, chwalę, o Panie, imię Twe. Zawsze i wszędzie, chwała na wieki, chwalę, o Panie, imię Twe. Pan światłem i zbawieniem moim, kogóż mam lękać się? Prowadzi mnie drogą prostą do nieba, dla Niego poświęcę życie swe. Prowadzi mnie drogą prostą do nieba, dla Niego poświęcę życie swe. Nie nam, lecz Twemu imieniu. Chwała niech będzie, o Panie, zawsze i wszędzie, chwała na wieki, chwalę, o Panie, imię Twe. Zawsze i wszędzie, chwała na wieki, chwalę, o Panie, imię Twe.